Witam traderów. Mamy dziś czwartego września, Piotr Głowacki, serwis infoinwestor kropka p l. Rozpoczynamy analizę indeksów i kontraktów. A ubiegły tydzień to jednocześnie koniec miesiąca sierpnia i początek września. Trzy ostatnie dni sierpnia przyniosły mocne wzrosty z dojściem do poziomów, które wskazywaliśmy w poprzednich analizach. I czwartek, piątek, pierwszy i drugi wrzesień to już spadki. Obserwujemy na wykresie dziennym kontraktów na WIG dwadzieścia czarne świece z dolnymi cieniami, próby obrony w końcówkach. Podobne świece występują na DAX-ie i na S and P, z tym, że mają one raczej czarne korpusy, większe także na tamtych indeksach mamy potwierdzenie dla realizacji korekty A B C w ramach fali czwartej, po której spodziewamy się spadków fali piątej. I tak jak wspomniałem, tydzień przyniósł dojście do wyznaczonych poziomów. dwa czterysta dwadzieścia to była, to był pierwszy zasięg wyznaczony dla kontraktu. Górnymi cieniami kontrakt wyrysował dojście do dwa czterysta pięćdziesiąt, gdzie występuje równość fali A i fali C. Następnie obserwowaliśmy właśnie odpadnięcie z dojściem do poziomu prawie dwa trzysta osiemnaście, minimum piątkowe było dwa trzysta dwadzieścia dwa, a tutaj występuje po pierwsze szczyt poprze-, w, w małej falki, która na wykresie godzinnym jest dość ładnie widoczna, i tutaj wskazywałem negację już całkowitą jakichkolwiek wzrostów. Natomiast mamy tu też średnią piętnastosesyjną, no i zawracający wskaźnik. Jeszcze jedna świeca, zamknięcie poniżej właśnie dwa trzysta osiemnaście i mamy całkowite sy-, sygnały sprzedaży, czyli spadek poniżej dwa tysiące sto punktów. I taki scenariusz w tym momencie przez nas jest preferowany. Poniedziałek to moż-, możliwy przystanek i obrona wspomnianych wsparć. Dalej spodziewałbym się kontynuacji spadku. Jeżeli spojrzymy na inne indeksy, S W I G osiemdziesiąt, no i tu jest dokładnie to, co powiedziałem, brak siły widoczny w, w tych poprzednich świecach nie pozwolił dojść do trzydzieści osiem przecinek dwa. Korekta zakończyła się w okolicach zniesienia dwadzieścia trzy przecinek sześć. Bardzo widoczna słabość spółek małych. Bardzo duża słabość. Tak więc tu również spodziewamy się zejścia poniżej osiem tysięcy pięćset. Wskaźnik praktycznie dał już sygnał do spadków. M W I G czterdzieści, a tutaj mocniejsze zachowanie, bardzo ładna korekta A B C z dojściem do wskazywanego wcześniej właśnie poziomu trzydzieści osiem przecinek dwa, zniesienie całej fali spadkowej. Wskaźnik również daje sygnał do sprzedaży. Małe spółki, a średnie spółki troszeczkę lepiej od małych, natomiast również bez rewelacji. No, widać bardzo dużą podaż na tych spółkach, tak więc mam nadzieję, że dzięki naszym analizom osoby, które, em, posiadały jeszcze akcje, mogły je, e, sprzedać właśnie na sugerowanej wcześniej korekcie. Ono praktycznie od, od, od miesiąca o tym, e, mówimy, tak więc, e, mam tylko nadzieję, że wszystkim się udało wyjść w porę. I na koniec indeks, e, e, N C I, New Connect, płaska korekta, brak siły. Mm, jeżeli popatrzyliśmy na tamte wykresy, gdzie S W I G i M W I G jednak zrobiły jakieś falki, a tutaj mamy płaski ruch w bok, również wskaźnik daje sygnał do sprzedaży, tak więc nic innego, tylko spodziewać się kolejnego minimum. I tutaj no, nie będę skory do przewidywania, że N C I będzie rósł. No, wybrane spółki spekulacyjne mogą, natomiast jeżeli chodzi o szeroki rynek, e, spółek z New Connect, e, jeszcze to nie jest ten moment do zakupów. E, w tym momencie to wszystko. Zapraszam na artykuły. E, ostatnio o arbitrażu, bardzo ciekawy, e, artykuł pokazujący, w jaki sposób ustawiany jest rynek. E, zapraszam do, do czytania. A teraz pozdrawiam i do usłyszenia.